Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony kto? Oczywiście Uszaak. No niestety schorowany Uszaak, ale mam nadzieję, że mimo wszystko mi wybaczycie ten nieco dziwaczny głos i troszkę mniej emocji. Ale powinno być mimo wszystko ich sporo. Dlaczego? No bo deck, słuchajcie, który wbiłem złoto. Ja po prostu jechałem po przeciwnikach jak po świeżutkim asfalcie, jakimś fajnym, szybkim, czerwonym autem. Co to za deck, moi drodzy? To jest ten deck. Jak widzicie, Noxus i Shurima. Pokażę oczywiście wam, na czym ten deck polega, jak, jak wygląda. Zacznijmy standardowo może od, od bohaterów. Jest oczywiście Azir, Azir oczywiście Shurimy. Dlaczego? Ano dlatego, że on e, tutaj przywołuje, gdy sojusznicy atakują. No to dzięki niemu przywołamy sobie dodatkowego jegomościa, który to dodatkowy atak, uderzenie w Nexus plus jeden, więc w najlepszym wypadku uderzy nawet za dwa punkty. No i przypominam, że kiedy Azir awansuje, staje się jeszcze lepszy i daje innym e, osobom plus jeden, jak widzicie. Także no super sprawa, przy okazji sam Azir cały czas się bafuje, no to cudowna sprawa, idealny deck do typu agro, tak? Pamiętajcie, to jest typ talii agro, czyli co? Tanie jednostki, ale bardzo dużo, zmienić trzeba przeciwnika jak najszybciej. Drugą kartą jest Darius, drugim bohaterem właściwie jest, e, jest to Darius. Dlaczego jest tylko jeden? A dlatego, że jest po pierwsze drogi, a to jest talia agro, więc chcecie wygrać szybko z przeciwnikiem, nawet przed szóstą rundą, tak? Widzowie, to jest możliwe. Wróćmy teraz do pierwszej. Standardowo, bardzo tanie jednostki. Zobaczcie, ile tych tanich jednostek. trzy razy cztery. No, no, widzowie, jest ich sporo. Bardzo prosta karta, chyba nie trzeba tłumaczyć. Standardowo przywołuję sobie drugiego jegomościa. Nie blokuje, ale zadaje bardzo dużo obrażeń, tak? Bo jeżeli w pierwszym będziecie mieć token w pierwszej rundzie ataku, zaatakujecie za trzy punkty. To samo tyczy się tej karty, w tym przypadku są to cztery punkty obrażeń. A ta karta bardzo dobrze działa z tymi kartami pozostałymi, bo zawsze zdarzy się tak, że kogoś zabijecie na placu boju. Następnie trzy dwa, ta karta jest trochę tutaj problematyczna, bo ona częściej służy do obrony, ale jest tutaj niezastąpiona faktycznie, bo jeszcze ostatnie tchnienie, pyk, uderzamy w Nexus przeciwnika. Bardzo dobra karta, bo mamy tutaj jednostki, które mają troszkę więcej H P niż jeden, więc jest na kim używać. Pajączek do zrobienia sobie tej przewagi na stole, tak, to dodatkowe zawsze jednostki. Bardzo dobrze to działa, tak jak mówiłem, zgładzanie, jesteście zawsze w stanie kogoś zabić, więc to jest super sprawa, obowiązkowe zaklęcie. Jak oczywiście widzicie czasem, że nie zawsze będzie okazja jego użyć, więc potrafi sprawić psikusy, ale z drugiej strony po pierwsze dobieracie, ta, dobieracie sobie kartę. To jest bardzo ważne, widzowie, bo w tym deku, no te karty, skoro są tanie, to są po prostu rzucane o tak, ale w ręku wtedy już żadna nie zostanie.
Nowa karta i słuchajcie, no wkradła się w, w serca wszystkich chyba graczy, dlatego że chyba jest najczęściej wybieraną nową kartą. Nie chcę powiedzieć, że widzę ją częściej niż Irelię, ale jest na tyle uniwersalna, że pojawia się już w kilku dekach i mam ją też w innej talii, to jest w ogóle bardzo ciekawe. Ba, nawet w dwóch różnych taliach mam jeszcze dodatkową. No, chcecie zaatakować, wyobraźcie sobie, że blokujecie kartę, ma, ona ma jeden jeden, zabijacie ją i uderzacie w trzy w Nexus, no dla mnie super sprawa. Ogromne obrażenia, tarcza magii, żeby się nie pozbyć. No i przede wszystkim, słuchajcie, zmiażdżenie doskonale działa z, z taką kartą. Dlaczego? No bo rzucacie przy, podatność na na przykład pajączka, który ma jeden jeden i pyk, podatność, zdobywczyni ruin, uderzacie tego pająka, pięć leci w Nexus, no, no cudowna sprawa. No i finisher, tak jak Darius, bardzo droga karta, ale cztery pyk uderzenia w Nexus. A więc słuchajcie, zacznijmy. Uważam, że to jest prosty deck i nie ma tutaj za bardzo nad czym się rozwodzić. Ja tylko po prostu powiem wam kilka rad, jak powinniście moim zdaniem grać tym deckiem. Tak jak mówię, gold jest naprawdę w zasięgu w waszych rękach. I to bez większego problemu. Zwykła, dlatego że będę mógł trochę z wami tutaj pogadać, troszeczkę do was... Troszkę wam opowiedzieć o tej talii. Troszkę tutaj dać znać. A więc, najważniejsza sprawa jaka jest. Nie chcecie grać na talie, które mają, no niestety, ale kradzież życia. Jest bardzo fajny deck Demacia Targon, grana pod e, Shivani i to jest jeden z najlepszych po prostu decków na to, żeby nas kontrować. Pewnie pomyślicie, że to jest dobra ręka. I teraz pierwsza moja rada e, na start. Ja zawsze wymieniam karty, które kosztują więcej niż jeden, dlatego że chcecie jak najszybciej mieć te karty na jeden i chcecie mieć jak najwięcej jednostek, zazwyczaj sześć już w drugiej, w trzeciej rundzie, bo jak widzicie w trzeciej będziemy ponownie atakować. Czasem oczywiście to robi psikusy, ale mimo wszystko uważam, że warto. No i zobaczcie, zobaczcie, no, no nie do zastąpienia. Mieliśmy tylko jedną jednostkę, która bije za jeden. Zobaczcie, widzowie, jeżeli on tego nie skontruje, a jest jakaś szansa, uderzamy w Nexus za cztery. No dla mnie bomba. No niestety, nie uda się. Ale przynajmniej e, tutaj e, przeciwnik tego w żaden sposób nie skontruje. E, wydaje mi się, że jest tutaj kradzież życia w tym deku i to nas bardzo zaboli. E, Tarica Jarvana jeszcze nie widziałem, dlatego mówię chyba, bo może być w tym deku dosłownie wszystko. Dobra, my sobie widzowie oczywiście mnożymy jedyneczki. Chcemy zaatakować go od razu, nie będziemy rzucać nawet tej dwójki na stół raczej. Ale Azir by mógł tutaj trafić faktycznie. Spróbujmy zagrać Azira, żeby pojawiła się jeszcze jedna karta. Lepiej zaatakować większą liczbą kart, bo wiecie, rzucając od razu wiecie, że nikogo nie rzuci do obrony, a teraz kogoś jednak do obrony rzuci.
Tym razem pójdzie mi lepiej.
Atakujemy. Bardzo fajne obrażenia. Yy, teraz rada ode mnie. Warto tego Azira rzucać na plac boju. Ja tego nie zrobiłem. Uważam, że byłby później w stanie nas zabić, a ten Azir chciałbym, żeby najpierw dostał buffa, ok? To było dla mnie ważne.
Na razie tempo powiedzmy jest takie sobie, bo przeciwnik za każdym razem rzuca jakieś karty na stół.
Zamknę oczy, tak będzie uczciwie.
W drugiej tylko nie rzucił, ale w drugiej nie mieliśmy tokena ataku, więc rewelacji nie ma. W tej rundzie mamy, widzicie, idealną sytuację, żeby rzucić te dwie karty. I dzięki temu na stół w piątej rundzie jesteśmy w stanie zaatakować sześcioma kartami. A później dobieramy, słuchajcie, zaklęcie, pyk zaklęcie i koniec jest gry. Tylko zobaczymy, czy nam się to uda, bo przeciwnik teraz może zagrać dokładnie to samo, czyli dużą liczbę kart.
Pora zabłysk.
Okej, uważam, że teraz wyszło rewelacyjnie, widzowie. Zagramy chyba tak, widzowie. Wiecie dlaczego tak zagramy? Bo przecież może go złapać tutaj.
Inżynier wojny melduje się na rozkaz.
Można to skontrować wyzwaniem, które tutaj ma z Demacji, ale wydaje mi się, że to nie będzie tego...
Ku chwale Noxusa.
że to nie jest tego warte. Powinien złapać tutaj y, koniecznie Azira i wtedy użyć wyzwania i Azir wtedy padnie, no niestety nie uda mi się go awansować. Okej, zagra w ogóle coś innego. My oczywiście, widzowie, druga bardzo ważna ode mnie rada. Nie warto blokować tymi kartami. Wy chcecie atakować pełnym stołem. Niech przeciwnik blokuje co chce, widzowie, w następnej rundzie. Was, was to nie powinno za bardzo interesować.
Nie będę walczył uczciwie.
No zastanawia się ten przeciwnik, zastanawia się, widzowie.
Nigdy się nie poddamy.
Nam to bardzo nie przeszkadza. Zastanawiam się, czy by nie zostawić sobie, bo gdybyśmy dobrali... Ale nie, rzućmy. Bo była możliwość taka, widzowie, że dobieramy zaklęcie, ale Azir zobaczy, jest bliżej awansu. Chyba rzucimy tutaj piątkę. Zobaczymy, co dobierzemy. Okej, to jest super karta, bo omija obrażenia. Nie, nie boję się o to... Hmm. Kurczę, w sumie się trochę martwię. Dobra, zróbmy jednak szóstkę. Zróbmy jednak szóstkę.
Widziałam grobowce miasta.
Bo ona omija jakby, nieważne czy przeciwnik blokuje tę kartę, czy nie, jeden zawsze ten atak poleci w Nexus. Bardzo dobrze, że on zmarnował już wszystkie swoje punkty many, więc jakby nie skontruje nas swoim zaklęciem, które tutaj bardzo by mu się przydało. Widzowie, życzę wam dużo zdrowia, bo mnie niestety dopadło. Boli mnie niestety gardło. Także dużo zdrówka. Muszę sobie to, wiecie, muszę temu gardziołkowi pomóc. No i zobaczcie, Azir będzie z awansem. To jest rewelacyjna wiadomość dla nas.
Wygram za wszelką cenę!
Ja już rzucam tego Azira. Nie, przej- nie przejmuję się tym, że go stracę w tej bitwie, bo... Bo tu blokuję Azira i inne karty zadają obrażenia, więc jak najbardziej okej.
Co najważniejsze, najważniejsze widzowie jest to, że Azir dostał awans. Gdyby tego awansu nie było, no to troszkę przypał widzowie, nie?
Długo to nie potrwa.
A jak dostał już awans, więc jest całkiem okej. Zobaczcie, tutaj też poleci w Nexus.
Zniknij i nie wracaj.
Jesteśmy, zobaczcie, blisko jak widzowie skończeniu tej gry. Wystarczy jedno zaklęcie, żeby zakończyć. Aczkolwiek jest tutaj Targon. Targon to zaklęcia leczące Nexus, więc nie mówmy hop.
Zamknę oczy, tak będzie uczciwie. To ma być przeciwnik?
To nie jest dobra wymiana. On lepiej, on chce ściągnąć tutaj kogoś. On chce ściągnąć innego przeciwnika w następnej rundzie. On chce znowu tutaj Tarikiem zrobić powiązanie i nas ładnie zaatakować. Bardzo ładne to było. Warto było jednak rzucić tę piątkę, bo zrobiła dużo więcej obrażeń. To było dziwne.
Roztrzaska. Aha! Niepokonani. Skup się. Nie będę walczył uczciwie. Nigdy się nie poddam.
To było ciekawe, widzowie.
Jestem protektorem góry!
Pierwszy raz widziałem taki kombosik. Z Riven to myślę bardzo dobrze mogłoby działać, tylko wtedy nie byłoby demacji. Nie blokuję Azirem, bo zagra znowu dokładnie to samo zaraz. Potrzebuję jednego zaklęcia i to jest koniec gry, widzowie. Ale niestety dobraliśmy trzy razy zdobywczyni ruin i teraz jest niebezpieczna sytuacja.
Skup się.
Musimy blokować tym razem, bo ma bardzo dużo punktów na zaklęcia, widzowie, więc tym razem pozwolę sobie tutaj zablokować, chociaż nie chcę. Ale nie chcę, ale muszę, jak to było w popularnym tekście, który w internecie hulał od dawna.
Żadnej litości! Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród.
Albo działasz szybko, albo jesteś martwy.
Ta karta nam zapewni zwycięstwo.
Bomby gotowe.
Chyba że przeciwnik ma leczenie Nexusa.
Za imperium!
Zobaczmy na razie, zróbmy tak, widzowie. Jeżeli nie masz leczenia, no to stary, przykro mi. Może spróbować zabić tę kartę, ale ona ma negację.
Z imperium będzie z ciebie dumne.
Zapomniał, że miała negację, wiecie? I chyba po prostu złą kolejność dał, bo Jarvan był w stanie zabić, a on chyba dał złą kolejność. Mimo wszystko bardzo ciekawy deck. Zaskoczył mnie nim. Szczerze mówiąc, zaskoczył mnie nim. To było coś nowego, coś świeżego, fajny pomysł. No ale niestety. Jak widzicie, narzuciliśmy tak mocne tempo we wczesnym etapie rozgrywki, że przeciwnik nie mógł, nie był w stanie już wrócić do tej gry. To jest bardzo ciekawe. Dobra, teraz spotykamy się z deckiem chyba no, najpopularniejszym w ostatnich dniach. E, pewnie zastanawiacie się, jaki jest matchup. Tak, wymieniam znowu wszystko, co to nie kosztuje jeden. Jaki jest matchup? To zależy tylko i wyłącznie od rozdania. Czasem wygrywałem, bo miałem lepsze rozdanie niż przeciwnik. Czasem przeciwnik wygrywał ze mną, bo miał lepsze rozdanie. Wszystko zależy od rozdania. Trójeczka na start, wiadomo, bo chcemy zaatakować w najlepszym wypadku za trzy punkty. On nie chce tym blokować, bo jemu by się to w ogóle nie opłacało. To jest ten deck pod e, wzmacnianie tej karty. Zobaczymy, kto, kto szybciej osiągnie e,
Pustynia to mój dom.
lepsze karty. Tutaj możemy bardzo fajnie zablokować teraz. Zostawimy, skoro mamy tyle zaklęć, bo mamy już dwa, to zagramy blokadą tutaj na jedynkę. Przepraszam, widzowie. Wtedy ta karta dostaje punkcik. Wygląda to obiecująco. Blokujemy. Nie wiem, czy to było warte. No zobaczymy w ostatecznym rozrachunku, dlatego że stracił bardzo dobre zaklęcie. Zaklęcie, które może kończyć grę, widzowie, nawet. A my sobie zagrywamy teraz bardzo spokojnie jedyneczkę, później dwójka tutaj, bo ta karta na pewno zginie, widzowie.
Nie myśl o tym, co jest teraz, myśl o tym, co nadejdzie.
Fajnie, że rzucił Azira, to nam bardzo pomoże.
Inżynier wojny melduje się na rozkaz.
Jak widzicie, jedna karta na pewno zaatakuje, plus on nie chce za bardzo zrzucać tej karty na plac boju.
Imperium będzie z ciebie dumne.
Dlaczego nie chce? Bo ona jest mu bardzo potrzebna do wygrania tej gry. Na pewno Azir będzie blokować.
Niewierne stworzenie.
Ta dwójka powinna jeszcze blokować. I to pewnie tutaj, dokładnie. Tego nie chce tracić chłop.
Niesubordynacja!
Tutaj troszkę sobie ryzykuję, moim zdaniem. Bo wystarczyłoby, żeby miał coś buffa, ale raczej zna ten deck. Jakiś buffik? Zabicie bardziej z Noxusu. No teraz nie jest za ciekawie, widzę. Postaramy się kogoś zabić, żeby uruchomić dwójkę i oczywiście rzucimy wtedy też jedynkę.
Racja przystąpi.
A no dokładnie, widzowie, zobaczcie.
To koniec twojej drogi.
Chwalebne poświęcenie.
No my nie mieliśmy za dużo kart za jeden. Najpierw rzucimy to zaklęcie, widzowie. Dlaczego to zaklęcie? Bo istnieje szansa na wyrzucenie czegoś lepszego.
Czy my się damy radę obronić? Czy opłaca się coś blokować? Tylko tę jedyneczkę się opłaca blokować.
Droga zamknięta.
I postaramy się skończyć w grę w następnej rundzie. Będzie to piekielnie trudne.
Niepamięć to śmierć dla nieśmiertelnych.
Przeciwnik ma lepsze tempo, widzowie.
Duma na zawsze nas zgubiła.
Co z tego, że tu te karty mają postrach?
Uderzyć w fundamenty!
Może się uda, widzowie?
Oddychaj.
Wątpię. Jeden H P na Nexusie zostanie. Jeden H P, widzowie. Zabicie tu nam nic nie da. Jejku, widzowie. Zaraz to zaklęcie też zagramy, bo liczymy na to, że dobierzemy coś, co nam ratuje skórę w następnej rundzie, ale możemy też to zostawić.
Twój czas w tyklu dobiegł końca.
Ten Darius, tak jak mówiłem, Darius jest bardzo drogi i do szóstej rundy jesteście w stanie wygrać przeciwnikiem, co miałem okazję wam pokazać, że było naprawdę blisko.
Chcesz przeżyć karkołomną ucieczkę?
Powstałem, a ze mną powstaje Shurima.
Może trzeba było spauzować i by zagrał dokładnie to samo.
Klify to moje baraki.
Nie mam pojęcia, widzowie. Nie wydaje mi się, żebyśmy mogli. Znaczy jest szansa, widzowie. Musielibyśmy do... Ale nie zdążymy rzucić tej karty w sumie. Nie, zdążymy rzucić tę kartę. Bo on będzie robić... Nie, nie rzuci chyba wszystkich. Zobaczymy, widzowie. To wszystko zależy od tego, co dobiorę. Pas. No niestety.
Gdy władza przejmuje ludzi, nie ma miejsca na strach.
Zabrakło nam jednego. Nie mam, nie mam sensu tego rzucać nawet. Czyli w tym przypadku opłacało mu się tam gdzieś po drodze rzucić plus jeden, plus jeden. Bo wtedy byśmy mieli tę kartę, ona by się buffowała. Niestety troszkę nam zabrakło. I mimo wszystko uważam, że to była bardzo dobra giera. Zagrajmy do trzech razy sztuka. Może tym razem ze zwycięstwem. Byliśmy naprawdę blisko. Uważam, że i tak nie mieliśmy dobrego rozdania, bo nie mieliśmy dużo jedynek.
E, ten matchup bardzo nas kontruje, widzowie, no bo to jest Freljord. Freljord bardzo dużo lubi, lubi, <laughs> znaczy lubi, bardzo dużo kontruje deków i między innymi nasz też kontruje. Wszystkie, o Jezu, mamy bardzo złe rozdanie i tak postaram się dla was e, to nagrać, dlatego że przy okazji będziecie w stanie zobaczyć, co się dzieje, gdy macie złą kartę na start. Albo, albo brak jakiejkolwiek dobrej karty na start. W tym przypadku ona jest całkiem niezła, bo uderzyliśmy za trzy. Tylko tutaj jest jednostka z Freljordu, która leczy Nexus, jeżeli się pojawi trzy trzy punktowo, trzy do e, Nexusa. To jest świetna kontra. Na razie wszystko pod kontrolą. Tej karty nie uruchomimy i to mnie boli. Brakuje nam jednej karty i już mamy złe tempo, widzowie. Zrobimy jeden i dwójka tutaj. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Mijają wieki i wciąż trwa. Pamiętajcie, jakie mamy cele.
Przeciwnik ma dwie karty na stole, więc może nimi blokować.
Ku chwale Nexusu.
A my ma, nam zabrakło w pierwszym e, lepszego zagrania. Może, może się skusi tutaj blokować. To jest mu potrzebne oczywiście, ale zobaczymy. Obrażenia są nawet ładne. Następny rzucimy Azira, zostawimy sobie punkt. Nawet nie zaatakujemy dwójką. trzynaście punktów to nie jest zła liczba. Ale to nie, nie zmienia faktu, że jesteśmy... No właśnie, zobaczcie, to, to tego nam zabrakło, no.
Będzie zabawa!
Jesteś żenujący, trolu.
Nie myśl o tym, co jest teraz, myśl o tym, co nadejdzie. Przywalę im na śmierć!
Dobra. Wszystko zależy, widzowie, od tego, i jakie karty, jakimi kartami dysponuje nasz przeciwnik w tym dokładnie momencie.
Musimy znaleźć dar dla Renektona, co Arta?
Bo my atakujemy całym stołem, zostanie nam nawet punkt. To rzucimy do obrony. Wykorzystamy to zaklęcie, jeżeli będzie blokować.
Shurimayinie, patrz moimi oczami, zobacz to, co ja.
Imperatorze, to zaszczyt.
Robimy test. Tak, tak, widzowie. Wydaje mi się, że tu poleci kontra, niestety.
Oczyścić drogę! Zaraz się posilimy.
Najmniej uderzysz, e, ty będziesz miał ten, więc zrobimy tak. Chodzi o to, żeby te karty z postrachem zaatakowały.
Ulegnij.
Zużył bardzo dużo punktów, wciąż ma ogłuszenie.
Nic nam to nie daje, widzowie, za bardzo, wiecie? Nic nam to nie daje, zwłaszcza, że nie mamy zaklęcia kończącego grę.
Zniszczone życie. Chwalebne poświęcenie.
sześć H P. To bardzo dużo, widzowie. Bardzo dużo.
Trole do boju!
No i pojawia się pilar z podatnością. Okej, te karty nie są złe, bo zobaczcie sobie, ile zrobimy kart na stole. O tym mówiłem, leczenie jest, jest, nasze, jest, jest waszym naj, największym wrogiem.
Zrobi się gorąco!
Bardzo blisko awans.
Uwielbiamy, gdy uciekają.
Shurima to piaski i niebo, przeszłość i teraźniejszość.
Mamy już cały stół jednostek. Pytanie, czy on będzie w stanie zablokować wszystkie karty w następnej rundzie. Nie zrobi. Nie ma, nie ma, nie powinien atakować, to by było głupie.
Pałujemy!
W sensie, to, to oczywiście nic mu nie da. Ale chodziło mi też tym Lissandrą. Dobra, mamy też jeden tutaj punkcik. To jest bardzo ważne, widzowie. Chodzi o to, żebyśmy mieli już w tym momencie cały stół. Spróbujmy, widzowie. Mamy teraz najlepsze możliwe tempo, żeby coś tutaj ugrać.
Rozwalić ich!
Azir miałby trzy trzy. Ty byś dostał buffa. I możemy złapać Trundla. Kto bije najmniej w tym momencie? Ty bijesz najmniej. Ty będziesz blokować. Lissandra nie może ani tutaj, ani tutaj. Jeżeli zabije Lissandra tę kartę, to i tak poleci w Nexus. Wygląda to obiecująco.
Zostaw twego imperatora!
Głupie dziecko.
No ale tu jest wycofanie, tu jest ogłuszenie, widzowie, więc jeszcze nie świętujmy. jeden H P, widzowie.
Twój czas dobiegł.
jeden H P. A my już nie mamy żadnego zaklęcia, widzowie, wiecie o tym.
Niczym dzieło sztuki!
Wiesz, co chcę. Nie oglądaj się na innych.
Nie mamy zaklęcia, widzowie, żeby skończyć grę. Naprawdę wyrównana gra trafiła się. I dalej nie mamy.
Zrobię z ciebie sorbecik!
Tutaj poleci. dziesięć punktów, widzowie, to jest...
Że jest być królem!
<sighs>
Albo działasz szybko, albo jesteś martwy.
Ojejciu. Jeden H P na Nexusie, widzowie.
Będą pokarmem dla armii.
Tylko dlatego, że nie dobraliśmy zaklęcia, a mieliśmy bardzo słabą rękę początkową, uważam. A więc widzę, robimy to tak.
Zwiąż ich mocno.
Okej. Martwiłem się o to, że w końcu yy, odkuje się z H P, ale, ale się nie odkuł.
Wołają nasze imiona! Nasze dziedzictwo jest wieczne!
Ale się nie odkuł i nie dał rady. Mm, widzowie, tym deckiem wbiłem złoto. Złoto uważam, że bez większych problemów. E, wydaje mi się, że na około dwudziestu gier wygrałem nim, nim tym deckiem, to taką talią z piętnaście razy i tam pewnie znajdą się błędy w porażkach, więc może mógłbym nawet wygrać je. E, więc zachęcam was, jeżeli macie problem z wyjściem ze srebra, czy tam niższej dywizji, no to wydaje mi się, że to jest bardzo fajny deck. Oczywiście link jest, link, właściwie kod do tej talii będzie oczywiście w opisie tego filmu. Pamiętajcie, zapraszam bardzo serdecznie po raz kolejny <laughs> zresztą na streamy twitch kropka tv slash uszaak przez dwa a. Pojawia się coraz więcej osób, mam, mam nadzieję, że też poprawia się jakość streama. Ostatnio udało mi się mm, osiągnąć nowe rzeczy, więc jest, są pewne nowości. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Powodzenia w bijaniu coraz lepszych dywizji i trzymajcie się, bądźcie zdrowi, nie tak jak uszaak. Do zobaczenia. Jo!